Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Wyraź w paskalach. I mamy tutaj hekto. jeden hektopascal to sto paskali. Tutaj czytamy to hekto. Ok. Następnie mamy tutaj przedrostek kilo. jeden kilo pascal to tysiąc paskali. No i tu mamy mega. jeden megapascal to jeden milion paskali. Ok, no to teraz tutaj. jeden hektopascal to sto paskali, czyli musimy dodać tutaj dwa zera. Hop. To musimy wymnożyć razy tysiąc. Tutaj mamy jedno miejsce po przecinku, czyli zabieramy tak jakby tutaj to jedno zero i będziemy mieć sto paskali. Tutaj natomiast musimy to wymnożyć razy milion. Mamy trzy miejsca po przecinku, czyli kasujemy trzy zera, no to dopisujemy dwójkę i te trzy zera. Ok. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.